Naszym celem jest to, żeby powstawały filmy, które pójdą w świat.
Mamy dobrą, pozytywną energię i jest dobra atmosfera wśród tych ludzi, którzy będą pracować w szkole, uczyć się w niej i wśród tych naszych przyjaciół, którzy tutaj zgodzili się dzisiaj być.
Dlaczego chcę robić filmy? Bo chcę wywołać w ludziach emocje.
Mam pewną wizję tego, co chciałbym robić. Mam nadzieję, że ta wizja zostanie tutaj zmiażdżona i zbudowana na nowo. I wtedy będzie już tą właściwą.
Przez długi czas w życiu miałem do czynienia ze słowem i z pisaniem. I miałem takie poczucie jakiegoś zmęczenia i niemożności przekazania pewnych rzeczy tym. Zależało mi na takim skrócie, który daje obraz.
Jeden robi fotografię, drugi pisze wiersze. Mnie najbardziej odpowiada opowiadanie tych historii poprzez ruchomy obraz, poprzez filmy właśnie.
Cały czas myślę o robieniu filmów, patrzę jak na ujęcia na życie często.
Jestem tutaj po to, żeby robić filmy.
Nie pracuje się w jednym miejscu, nie pracuje się ciągle z tymi samymi ludźmi, ciągle się wszystko zmienia, ciągle trzeba walczyć z chaosem.
Fajnie dziewczyny na to reagują, jak się mówi, że się jest w szkole filmowej na reżyserii.
Dzisiaj czuję, że spadła na mnie w pewnym sensie odpowiedzialność, że ktoś wyciągnął do mnie rękę i mam szansę wykorzystać szansę, jaka została mi dzisiaj dana.
Siedziałem sobie tutaj na tym rozpoczęciu roku i pomyślałem sobie, tak, właśnie jestem w tym miejscu i to jest miejsce dla mnie.
Moje marzenie to jest nieskończona liczba sukcesów absolwentów tej szkoły i mam nadzieję, że do tego dotrwam, że będę obecny na wielkich inauguracjach, wielkich akademiach, wielkich festiwalach, które wręczają nagrody absolwentom tej szkoły.
No, trzeba robić filmy, bo pytanie jest takie, co po nas zostanie. Ten płaszczyk? Nie, on nie zostanie. Okulary nie zostaną, filmy zostaną.